Dzień dobry, Szanowni Państwo. Dzisiaj w Starostwie Powiatowym, w naszej siedzibie, tak jak zawsze, odbywa się co roku kwalifikacja wojskowa. Do tej kwalifikacji zostało wezwanych 226 naszych młodych mieszkańców z terenu powiatu pyrzyckiego. Mam nadzieję, że będzie to sprawnie się odbywało. Jesteśmy przygotowani pod względem komisji lokalowo i obsługi naszych młodych mieszkańców i liczymy na to, że ta kwalifikacja będzie przebiegała sprawnie.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Witam Panią Starostę, szef Wojskowego Centrum Rekrutacji w Stargardzie. Moja dzisiaj obecność to jest udział w kwalifikacji wojskowej w powiecie pyrzyckim, która rozpocznie się w dniu dzisiejszym, czyli 25 marca, zakończy się 5 kwietnia. Rocznik podstawowy 2005 rok. Bardzo serdecznie zapraszam wszystkich do kwalifikacji wojskowej z powiatu pyrzyckiego.
Dzień dobry Państwu, podporucznik Przemysław Gruca, Wojskowe Centrum Rekrutacji w Stargardzie. Dziś rozpoczynamy kwalifikację wojskową w powiecie pyrzyckim, która potrwa od dzisiaj, czyli od 25 marca do 5 kwietnia 2024 roku. Komisja lekarska mieści się w budynku Starostwa Powiatowego. Co zabrać na kwalifikację wojskową? Oczywiście dowód tożsamości, może to być dowód osobisty, prawo jazdy lub inny dokument, na przykład paszport, tak? Warto wziąć ze sobą świadectwo ukończenia ostatniej szkoły, zaświadczenie o kontynuowaniu nauki. Też warto wziąć dokumentację medyczną, która może być potrzebna do <clears throat> nadania zdolności do służby wojskowej. Oczywiście jak przebiega kwalifikacja wojskowa? Zakładamy ewidencję wojskową, sprawdzamy tożsamość, zostanie przeprowadzone badanie psychologiczne, badanie lekarskie, zostanie nadana kategoria zdolności do służby wojskowej. Zostanie nadany Państwu stopień szeregowego, otrzymają Państwo zaświadczenie o stawieniu się do kwalifikacji wojskowej. Kategorie wojskowe, jakie mamy. Kategoria A, kategoria B, kategoria D i kategoria E. Także też przypominam, Szanowni Państwo, że kwalifikacja wojskowa to nie jest pobór do wojska. Rocznikiem podstawowym kwalifikacji wojskowej jest rocznik 2005. Też stawiają się osoby, które w latach poprzednich nie stawiły się na kwalifikacje. Są to roczniki 2000, 2004. Też stawiają się panie, które mają przydatność do służby wojskowej, czyli roczniki 1997, 2004 i wszystkie osoby, które Nie stawiły się w latach poprzednich, została nadana kategoria wojskowa, a także osoby, które ukończyły 18 lat i ochotniczo chcą się zgłosić do wojska. Także jeszcze raz serdecznie zapraszamy. Komisja działa od godziny 8 do godziny 15. Tak jak mówiłem na wstępie, do 5 kwietnia kwalifikacja wojskowa trwa tutaj w powiecie pyrzyckim. Także dziękuję serdecznie i zapraszam Państwa na kwalifikację.